Witam wszystkich serdecznie. Za nami pierwszy tydzień lipca. Niestety urlopy, dobra pogoda oraz wkradający się luz nie zawsze są dobrym przyjacielem. Niestety od początku wakacji odnotowano w Polsce już 42 wypadki śmiertelne. Dlatego apelujemy, aby nie jechać za wszelką cenę, a dojechać. Na początku oczywiście jak zawsze przypominamy o dobrym nawodnieniu. Nie tylko nas samych, ale również braci mniejszych. Tak więc witam wszystkich w kolejny wtorek 8 lipca 2025 roku. Dzisiejszy dzień jest już 190. dniem roku, a przebierającymi nogami w oczekiwaniu na zabawę sylwestrową przypominam, iż do końca roku zostało już tylko 176 dni. Tym samym rozpoczęliśmy zjazd z górki. Popatrzmy w horoskop. Osoby urodzone 8 lipca mają wielkie pokłady drzemiącej w sobie energii, która często się uaktywnia i może taką osobę opanować całkowicie. Na co dzień mają być jednak raczej skryte i zamknięte w sobie, więc wymagają wytrychu, aby móc się przed kimś otworzyć. Wszystkim urodzonym tego dnia życzę, aby w kolejnym roku przeżyli więcej przygód niż komputer otwartych kart w przeglądarce. A co tam na górze? Słońce wzeszło dziś najwcześniej oczywiście w Suwałkach o 4:07, a zajdzie najpóźniej w Świnoujściu o godzinie 21:33. Dzisiejszy dzień będzie więc trwał średnio 16 godzin i 30 minut i będzie już krótszy od najdłuższego dnia w roku o 16 minut. Korzystajmy więc z trwającego lata, bowiem do jego końca pozostało już tylko 75 dni, zwłaszcza iż najdłuższy dzień jest dzisiaj oczywiście we Władysławowie i ma wynieść aż 17 godzin i 1 minutę. Dziś imieniny obchodzą m.in. Adrian, Adrianna, Chwalimir, Chwalibor, Kilian, Odeta, Piotr, Prokop i Teobald. Solenizantom z okazji ich święta życzę, aby zawsze mieli siłę do realizacji swoich celów. 8 lipca to Międzynarodowy Dzień Gier Wideo, ale również Wielki Dzień Pszczół obchodzony w Polsce. Przypomnijmy, iż ONZ w 2017 roku uchwaliło dzień 20 maja Światowym Dniem Pszczoły. Tak więc od 2018 roku pszczoły w Polsce świętują dwukrotnie. Niestety, wprawdzie w Polsce żyje około 470 gatunków pszczół, ale aż 222 z nich jest w zagrożeniu.
A z szanownymi słuchaczami, jak zawsze serdecznie wita się prowadzący dzisiejsze wydanie Info Dzień Radio Dobrego Przekazu na kanale 2050, oczywiście Sławomir Trojanowski. W zerwanej kartce z kalendarza możemy dziś przeczytać: 668 lat temu, w 1937 roku Łeba uzyskała prawa miejskie. Pozdrawiamy wszystkich wczasowiczów z Łeby. 90 lat temu, w 1935 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchwalił nową ordynację wyborczą, wprowadzając system większościowy w wyborach parlamentarnych. 82 lata temu, w 1943 roku, po śmierci generała Władysława Sikorskiego, naczelnym wodzem polskich sił zbrojnych na Zachodzie został generał Kazimierz Sosnkowski. 81 lat temu, w 1944 roku, rząd RP na uchodźstwie upoważnił delegaturę rządu na kraj i Komendę Główną Armii Krajowej do ogłoszenia powstania Warszawy. Zegar rozpoczynający godzinę W zaczął bić. Takie wspomnienia często nie przebijają się do narracji publicznej lub przebijają w części. Krwawa historia wzajemnych zbrodni niestety musi przypomnieć, iż 79 lat temu, w 1946 roku, żołnierze ówczesnych wojsk ochrony pogranicza dokonali mordu na 30 ukraińskich mieszkańcach wsi Terka w Bieszczadach, w odwecie zamordowanych przez UPA czterech mieszkańców wsi. Co istotne, tylko jeden z tych był Polakiem. Przypomnijmy, iż UPA również dokonywało zbrodni na Ukraińcach, którzy nie chcieli z nią współpracować. Rzeczpospolita Babska, ci, którzy pamiętają taki film, są już dojrzali. Rzeczpospolita Babska ma już bowiem 56 lat. To bowiem 8 lipca 1969 roku miała miejsce premiera tej komedii. 45 lat temu, w roku 1980, niepokoje społeczne i niezadowolenie społeczne z rządów doprowadziły do rozpoczęcia strajku w świdnickich zakładach WSK. Z uwagi na wiele gorących tematów, dziś skupimy się tylko na wydarzeniach politycznych najważniejszych w Polsce. 1 lipca Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego w swoim pełnym składzie podjęła uchwałę stwierdzającą ważność wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Jeszcze tego samego dnia marszałek Sejmu Szymon Hołownia zapowiedział zwołanie na dzień 6 sierpnia Zgromadzenia Narodowego, podczas którego Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony na prezydenta RP. 4 lipca w Dzienniku Ustaw uchwała ta zostaje opublikowana. Do uchwały zostaje dodana oczywiście adnotacja mówiąca, że orzecznictwo europejskich trybunałów nie pozwala na uznanie tego składu Sądu Najwyższego za sąd ustanowiony z mocy ustawy. Przypomnijmy szanownym słuchaczom, iż Dziennik Ustaw wydawany jest przez prezesa Rady Ministrów, inaczej premiera, przy pomocy Rządowego Centrum Legislacji.
Tegoż samego dnia doszło do spotkania marszałka Sejmu Szymona Hołowni z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości w mieszkaniu jednego z nich. Powyższa informacja stała się tematem numer jeden w weekend, a wiele środowisk uznało takie zachowanie marszałka za zdradę koalicji. Zarówno w TVN, jak i w Telewizji Polskiej, na stronach portali internetowych oraz na stronach sympatyków grup związanych m.in. z Tomaszem Lisem oraz Romanem Giertychem wylał się bardzo mocny hejt, a nawet, co wychwycili obserwatorzy, nawoływanie do zabójstwa marszałka. Można sobie zadać pytanie w tym miejscu, czy atak ten ma na celu osłabienie pozycji Polski 2050 i jej lidera przed spodziewanymi negocjacjami w sprawie rekonstrukcji rządu? Czy miał za zadanie przykryć fakt, iż premier opublikował w Dzienniku Ustaw uchwałę nieuznawanej Izby Sądu Najwyższego? Czy też może jednak pojawiają się głosy do usunięcia obecnego marszałka ze stanowiska przed 6 sierpnia, tak aby nowo wybrany marszałek nie dopuścił do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta RP? Przypomnijmy, iż marszałek Szymon Hołownia kategorycznie wcześniej odrzucił taką możliwość, chociaż to właśnie on miałby być osobą sprawującą funkcję prezydenta RP w przypadku nieodebrania przyrzeczenia przez Karola Nawrockiego. W czasie zwołanej konferencji w dniu 7 lipca Szymon Hołownia wyjaśnił, iż spotyka się z racji pełnionej funkcji ze wszystkimi stronami uczestniczącymi w polityce, bo taką ma wizję sprawowanego urzędu, oraz przekazał tematy, jakie poruszał z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości, w tym samym Jarosławem Kaczyńskim. Jak wynika z wypowiedzi marszałka, dotyczyły one m.in. dalszych działań związanych z bezpieczeństwem Polski na arenie międzynarodowej oraz na arenie europejskiej, dalszej współpracy z Ukrainą oraz z prezydentem USA po 6 sierpnia, a więc po objęciu stanowiska prezydenta RP przez Karola Nawrockiego. Marszałek Szymon Hołownia jednocześnie przeprosił za błąd, jakim była późna pora tego spotkania. Całość konferencji, tak żebyście Państwo mogli posłuchać i wyrobić swoje własne zdanie, znajduje się m.in. do odtworzenia na stronie FB Radia Dobrego Przekazu. Zwracacie mi Państwo uwagę, iż format, w jakim prowadzę to wydanie wiadomości, jest tożsamy z formatem prowadzonym przez Macieja Orłosia. Dlatego też pozwolę sobie powiedzieć, iż zabrał on głos w sprawie którym żył cały weekend, wskazując, iż żyjemy newsami, które za chwilę przejdą w inne newsy medialne. A sprawy tak ważne dla Polski, jak choćby edukacja, zmiany klimatyczne, a dzisiaj jeszcze Wam o nich będę mówił, i wiele innych istotnych rzeczy nie znajdują rozwiązania. Jednym z tych wskazanych problemów jest polaryzacja. To właśnie ona, moim zdaniem, zrodziła efekt, jakim jest atak medialny na Szymona Hołownię. Już nie wracamy, ale nadal pozostajemy w kraju. Ostre podwyżki płacy minimalnej z ostatnich lat z jednej strony wspierały wzrost popytu konsumpcyjnego oraz pozwalały wyjść wielu osobom ze strefy niezamożności, ale również niestety miały swój wkład w inflację. Sprawiły również, iż struktury wynagrodzeń uległy spłaszczeniu, co oznacza, iż na rynku pracy zmalała premia za kwalifikacje i doświadczenia. Piszą tak w upublicznionej opinii dla portalu Money.pl profesor Aleksandra Majchrowska oraz profesor Paweł Strawiński. Portal przypomina, iż w Polsce minimalne wynagrodzenie w 2005 roku wynosiło 849 zł miesięcznie, a obecnie wynosi 4666 zł. Według opinii naukowców realna płaca minimalna wzrosła więc o 61% po odliczeniu wzrostu cen dóbr i usług. To jednak spowodowało, że 20% osób pracujących w Polsce zarabia nie więcej niż 4800 zł brutto, a połowa pracowników zarabia mniej niż półtorakrotność wynagrodzenia minimalnego. Różnice pomiędzy płacą minimalną a płacą na stanowiskach wymagających wiedzy, doświadczenia ulegają zatarciu. No i wróćmy do klimatu, tak jak Wam obiecałem. Jest sucho? Niemożliwe, ale jednak. 6 lipca 2025 roku na Wiśle w Warszawie zanotowano najniższy w historii pomiar na stacji Warszawa Bulwary, wynoszący zaledwie 13 cm. Jak pisze mikrobiolog Jakub Więch, dotkliwe susze przeplatane potężnymi opadami, które zamiast nawadnienia często niszczą, są obrazem rzeczywistej zmiany klimatu, która będzie prowadzić do gigantycznych destabilizacji. Wiecie o tym, że tą wspomnianą Wisłę tworzy około 200 dopływów? A wiecie, jaki jest ich stan? W sieci pojawiło się zdjęcie, jakie umieścił przyrodnik, aktywista i ambasador rzeki Małej, Daniel Petrykiewicz.
Przepraszam, Daniel Petryczkiewicz z leżącym mu na dłoni martwym ciernikiem, który nie zdążył nawet dorosnąć, a wysechł wraz z setką innych ryb. Niby są wakacje, ale tematów nam nie braknie. 7 lipca wprowadzono tymczasowe kontrole na granicach Polski z Niemcami oraz Litwą. Ponieważ narracja często jest Wam znana, my dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam kilka informacji, kilka faktów, raczej mało przebijających się do opinii publicznej. Niestety Polska jest starzejącym się krajem członkowskim Unii, a nawet wyjście z Unii, jak niektórzy by chcieli, na pewno nam nie pomoże. Gospodarka Polski w coraz większym stopniu będzie potrzebowała taniej lub mniej kosztownej siły roboczej. Ten wspomniany przez wszystkich i odmieniany przez wszystkie przypadki pakt migracyjny wchodzi już za rok i będzie obowiązywał Polskę. Unia Europejska skonstruowała pakt na początek pod przyjmowanie migrantów. Wskazane jest tutaj minimum 30 tysięcy na rok w całej Europie. Ale oczywiście planuje też w późniejszym etapie odsyłanie znacznej części z nich do bezpiecznych krajów pochodzenia z uwagi na fakt, iż wiemy, że zbyt duża ilość ludzi z tamtych rejonów próbuje dostać się do Unii, do Europy. To jest niestety wyzwanie. Nie wiem, czy wiecie, ale od 8 lat działa już program Floor for Africa. Jego realizatorzy deklarują, że nawet teraz mogliby już otworzyć co najmniej 2 centra powrotów w Kenii dla Kenijczyków i Nigerii dla Nigeryjczyków. Program ten ma za zadanie działać nie tutaj, w Europie, tylko tam, w Afryce. Roman Mazur z programu wskazuje, iż na podstawie badań przeprowadzonych w centrum migracyjnym w jednym z miast Niemiec, aż 82% migrantów chciałoby wrócić do swojego kraju. Jest tylko jeden warunek. To musi być powrót do w miarę dobrej i w miarę normalnej pracy. Pracy, jaką oferuje m.in. wspomniany program. Dodatkowo, najważniejsze, powroty migrantów do bezpiecznych krajów ich pochodzenia to mogła być również perspektywa pracy dla naszych OZN przy projektach informatycznych. Niestety, pakt nie daje takich mechanizmów, a tylko ich możliwość. Zapytacie się oczywiście, co migracja ma wspólnego z polityką? Na pewno widzieliście Państwo obrazki z naszej granicy o samozwańczych grupach mających rzekomo pilnować niekontrolowanego napływu uchodźców z Niemiec.
Takie obrazki i taka sytuacja może wynikać między innymi też z faktu, iż popularność prawicowych ugrupowań rośnie przez to, iż nie mamy systemowego odsyłania takich ludzi do pracy u siebie w Afryce. A ze świata sportu. Kiedy mówimy o sporcie, to zawsze przypominamy, wszyscy jesteśmy równoważni. Jak już wiecie, a ci, którzy nas słuchają po raz pierwszy, wiadomości ze świata sportu są u nas inne niż w innych mediach. Dlaczego? Dlatego, że naszymi głównymi bohaterami są sportowcy z niepełnosprawnościami, którzy walczą nie tylko z innymi zawodnikami, ale również z przeciwnościami losu i wyzwaniami codziennego życia. Oni bowiem najczęściej są pomijani w relacjach telewizyjnych, czy też nie docierają w światła reflektorów. Dlatego Radio Dobrego Przekazu stara się Wam przybliżyć ich sukcesy, walkę, pasję, a wierzcie mi, że te sukcesy są naprawdę imponujące. Od 29 czerwca do 6 lipca w czeskiej Pradze trwały Mistrzostwa Europy SUC 2025 w lekkiej atletyce, w której brali udział lekkoatleci z trisomią 21, czyli zespołem Downa. Polscy zawodnicy ostatniego dnia zdobyli 2 złote i 3 srebrne medale, a w klasyfikacji generalnej zajęli trzecie miejsce. Oby pełnosprawni sportowcy mieli takie same osiągnięcia. Mistrzostwa Świata futsalu głuchych są już za nami. Mówiliśmy o nich ostatnimi wydarzeniem. Przypomnijmy, iż biało-czerwone zawodniczki sięgnęły po brązowe krążki tych mistrzostw. W najlepszej piątce zawodniczek tego turnieju znalazła się Klaudia Łasicka, uhonorowana specjalnym wyróżnieniem. A na zakończenie dzisiejszego programu, jak zwykle podrzucam Wam motto do inspiracji na kolejny tydzień. Nigdy nie pozwólcie, aby sukces opanował wasze głowy i nigdy nie pozwólcie, aby porażka zagościła w waszych sercach. Pamiętajcie, iż dobrych ludzi jest zawsze więcej, tylko rzadko są zorganizowani. A ja, żegnając się już z Państwem w imieniu swoim i całego zespołu, zapraszam na kolejne info dnia w Radiu Dobrego Przekazu. Niech moc dobra będzie z Wami.